Cześć, DrzewnyEkspert, Marcin Leszczyński. Dzisiaj opowiem o butach Scafell Lite firmy Arbortech. Po kilku latach przerwy znowu pojawiają się w naszej ofercie buty Scafell Lite firmy Arbortech. Są obecne na rynku od blisko ośmiu lat, o ile nie y, odrobinkę więcej niż osiem lat, y, więc y, są już sprawdzone w terenie. Są to buty antyprzecięciowe w pełni, y, klasa druga antyprzecięciowości, y, więc chronią przed łańcuchem poruszającym się z prędkością dwudziestu czterech metrów na sekundę. Mają sztywną wibramową podeszwę, ale też mają specjalną wkładkę w środku, która chroni przed przebiciem. Są w stu procentach wodoodporne. Mają też specjalny system sznurowania. Te buty są już dobrze sprawdzone w terenie, mocno obecne na rynku Wielkiej Brytanii, mocno bardzo obecne na rynku amerykańskim. To duże rynki arborystyczne, więc przez osiem lat naprawdę można znaleźć dużo recenzji tych butów. Zwłaszcza polecam recenzje na YouTubie, gdzie wypowiadają się na temat tych butów ludzie, którzy użytkują je na przykład rok, cztery lata i wtedy można sobie posłuchać, jak się zachowują i o ich cechach różnych. Jedną z cech, jakie, jaka jest podkreślana w przypadku tych butów, to to, że są świetne, po prostu świetne do drzewołazów. Drzewołazy praktycznie nie czuć, pasów, rzepów, nie czuć, że od spodu dzięki tej dodatkowej wkładce antyprzekuciowej, to właśnie powoduje, że można pracować całymi godzinami w drzewołazach bez uczuć, odczucia uwierania. Kolejną cechą, jaka jest często podkreślana, to to, że te buty potrzebują sporo czasu na wyrobienie się, na takie uformowanie, żeby przestały nas obcierać. No, trzeba sobie zarezerwować parę tygodni na grubą skarpetę, może gdzieś się rozchodzić trochę. Skarpety są załączone do każdej pary butów, tak samo jak zapasowe sznurowadła, zapasowe sznurówki, więc te rzeczy są. Kilka kolorów tych butów, pełna oczywiście rozmiarówka, osiem lat na rynku, Scafell Lite, firmy Arbortech, drzewny ekspert kropka p l. Zapraszam.